Adoramus te, Christe, benedicimus tibi, quia per crucem tuam redemisti mundum. Quia per crucem tuam redemisti mundum. Quia per crucem tuam redemisti mundum. Adoramus te, Christe, benedicimus tibi, quia per crucem tuam.
Per crucem tuam redemisti mundum. Quia per crucem tuam redemisti mundum. Adoramus te, Christe, benedicimus tibi, quia per crucem tuam redemisti mundum. Quia per crucem tuam redemisti mundum. Adoramus te, Christe, benedicimus tibi, quia per crucem tuam redemisti mundum. Quia per crucem tuam redemisti mundum. Adoramus te, Christe, benedicimus tibi, quia per crucem tuam redemisti mundum. Quia per crucem tuam świat mislić raczy. Adoramus te, Christe, benedicimus tibi, quia per crucem tuam redemisti mundum. Quia per crucem tuam Remissi.
Adorujemy Cię, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Tymi słowami każdego dnia rozpoczynamy naszą południową adorację, śpiewaną jakże pięknie przez chór w języku łacińskim. Panie Jezu, przychodzimy w dzisiejsze środowe południe, aby powiedzieć, jak bardzo Cię kochamy, ale również by, tworząc łańcuch serc, łańcuch modlitewny, który oplata całą kulę ziemską, błagać Ojca, który jest w niebie, o litość. Wypraszamy pomocy Maryi, Twojej Matki, aby w tej modlitwie Ojcze Nasz wraz z nami wstawiała się przed tronem Boga w Trójcy Świętej Jedynego w tych wszystkich prośbach, które zawieramy w naszej modlitwie. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, w obecnej dramatycznej sytuacji, pełnej cierpienia, udręki, która ogarnia cały świat. Wołamy do Ciebie, Matko Boga i nasza Matko, uciekamy się pod Twoją obronę, błagając, wyproś u Syna swego potrzebne nam łaski. O Dziewico Maryjo, miłosierne oczy Twoje na nas zwróć w tej trudnej naszej życiowej sytuacji i pociesz tych, którzy są zagubieni, którzy opłakują swoich bliskich, zmarłych, którzy w ciągu ostatniej doby odeszli do wieczności. Zmarłych, którzy w niektórych zakątkach świata są chowani w sposób, który jakże rani bardzo ludzkie serca. Wspieram, wspieraj tych, którzy są pełni niepokoju o osoby chore, przy których, by zapobiec własnej infekcji, nie mogą być blisko. Wzbudź ufność w tych, którzy są niespokojni z powodu niepewnej przyszłości następstw dla gospodarki, niepewnej przyszłości o miejsce pracy, o to, czy będą mieli środki do życia. Maryjo, przedstaw wszystkie te prośby swemu Synowi. Matko Boga i nasza Matko, błagaj za nami u Boga Ojca miłosierdzia.
Aby ta ciężka próba skończyła się i by powróciła perspektywa pełnej nadziei i, i pokoju dla wszystkich ludzi. Podobnie jak stało się w Kanie Galilejskiej, tak niech stanie się i teraz. Wyjednaj u Twojego boskiego Syna, by pocieszył rodziny chorych i ofiar oraz otworzył ich serca na ufność. Matko, wypraszaj ochronę dla lekarzy, dla pielęgniarek i pielęgniarzy, dla pracowników służby zdrowia, dla wolontariuszy, dla tych wszystkich, którzy w tym czasie kryzysu znajdują się na pierwszej linii frontu, dla ratowników medycznych, dla ludzi handlu, dla ludzi transportu i tych dziedzin gospodarki, dzięki którym możemy funkcjonować. Podtrzymuj ich heroiczne wysiłki i daj im siłę i dobroć i zdrowie. Bądź blisko tych, którzy w dzień i w nocy opiekują się chorymi. Bądź blisko nas, biskupów i kapłanów, którzy z troską duszpasterską, zaangażowaniem ewangelizacyjnym staramy się pomagać i wspierać wszystkich, ale i również być głosem wszystkich tam, gdzie on jest potrzebny, byśmy jako wspólnota, wspólnota narodu, państwa, ojczyzny nie popełniali błędów, które będą kosztowały nas przez całe pokolenia. Najświętsza Dziewico, oświeć umysły naukowców, aby jak najszybciej wynaleźli lek i szczepionkę, która rozwiąże i pokona tego wirusa. Wspieraj przywódców naszej ojczyzny, aby działali zawsze mądrze, z troską i wielkodusznością, pomagając tym, którym brakuje tego, co niezbędne do życia, planując rozwiązania społeczne i ekonomiczne z dalekowzrocznością i duchem solidarności. Najświętsza Dziewico, porusz sumienia parlamentarzystów, aby podejmowali właściwe decyzje w sprawach naszego narodu. Najukochańsza Matko, spraw, aby w świecie wzrastało poczucie przynależności do jednej wielkiej rodziny, świadomość więzi łączącej wszystkich, abyśmy z duchem braterskim i solidarnością spieszyli z pomocą w licznych biedach i sytuacjach nędzy.
O Maryjo, pocieszycielko strapionych, weź w ramiona wszystkie swoje niespokojne dzieci. Weź w, w swoje ramiona nas, modlących się, i wyproś, aby Bóg Ojciec zadziałał swoją wszechmocną ręką i uwolnił nas od tej straszliwej epidemii, żeby życie mogło powrócić do normalnego biegu w spokoju. Zawierzamy się Tobie, zawierzamy nasze rodziny, zawierzamy nasze wspólnoty, zawierzamy naszą ojczyznę i nasz naród. O łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo, wyproś łaskę deszczu dla naszej ojczyzny, aby susza nie dopełniła jeszcze bardziej tego dramatu, który przeżywamy z innych powodów. Wyproś nam wszystkie potrzebne łaski, modląc się teraz wraz z nami do Boga Ojca, który jest w niebie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie pozwól, abyśmy byli kuszeni, ale nas zbaw ode złego. Królowo nieba, wesel się, alleluja, bo ten, któregoś Panno nosiła, alleluja, z martwych powstał, jak powiedział, alleluja. Błagaj za nami Boga, alleluja. Raduj się i wesel, Panno Maryjo, alleluja, bo zmartwychwstał Pan prawdziwie, alleluja. Módlmy się.
Boże, któryś przez zmartwychwstanie Syna swojego, Pana naszego, Jezusa Chrystusa, świat uweselić raczył, daj nam, prosimy, abyśmy przez Jego rodzicielkę, Pannę Maryję, dostąpili radości życia wiecznego, przez tegoż Chrystusa, Pana naszego. Amen. Panie, błogosław nam, błogosław nasze rodziny, nasz naród, naszą ojczyznę. Błogosław rządzących, błogosław tych, którzy podejmują decyzje w naszej ojczyźnie, aby te decyzje były dobre dla całego naszego narodu i bezpieczne. Błogosław nam, Panie.
Daj mi, o Panie, doznać łaski Twojej, bo w Tobie pokładam nadzieję. Daj mi, o Panie, doznać łaski Twojej, bo w Tobie pokładam nadzieję. Daj mi, o Panie, doznać łaski Twojej, bo w Tobie pokładam nadzieję. Daj mi, o Panie, doznać łaski Twojej, bo w Tobie pokładam nadzieję. Daj mi, o Panie, doznać łaski Twojej, bo w Tobie pokładam nadzieję. Daj mi, o Panie, doznać łaski Twojej, bo w Tobie pokładam nadzieję.
Nie lękajcie się, ja jestem z wami. Nie lękajcie się, ja jestem z wami. Nie lękajcie się, Bóg jest miłością. Nie lękajcie się, trwajcie mocni w wierze.
Ty jesteś skałą zbawienia, jedyną naszą ostoją. Przychodzimy do Ciebie po światło, ulecz nasze serca, zmartwychwstać daj.
Nie lękajcie się, ja jestem z wami. Nie lękajcie się, ja jestem z wami. Nie lękajcie się, Bóg jest miłością. Nie lękajcie się, trwajcie mocni w wierze. Pomóż nam wytrwać przy Tobie, być wiernym w wierze przez życia czas. Tylko w Tobie cała nasza nadzieja. Miłosierdziem swoim uzdrawiaj nas. Nie lękajcie się, ja jestem z wami.
Nie lękajcie się, ja jestem z wami. Nie lękajcie się, Bóg jest miłością. Nie lękajcie się, trwajcie mocni w wierze. Przekażcie światu mój ogień pokoju i miłosierdzia.
Nieście wszystkim orędzie nadziei. Moje światło niech świeci wśród was.
Nie lękajcie się, ja jestem z wami. Nie lękajcie się, ja jestem z wami. Nie lękajcie się, Bóg jest miłością.
Nie lękajmy się, trwajmy mocni w wierze.
Nie lękajcie się, trwajcie mocni w wierze.
Lękajcie się, trwajcie mocni w wierze.